Witam Cię w kolejnym filmie z cyklu Szkolenia twarde na miękko, w którym e, mówię Ci, w jaki sposób wzbogacić Twoje szkolenia zawodowe, I T, e, specjalistyczne o e, wiedzę psychologiczną i narzędzia i metody ze szkoleń miękkich. Dzisiaj będziemy mówić o błędach w szkoleniach twardych. Błąd numer jeden. Błąd numer jeden to używanie specjalistycznego języka. Aby bardziej przybliżyć Ci, dlaczego to jest błąd i jak to funkcjonuje, zapraszam Cię do krótkiego eksperymentu. Wyobraź sobie w swojej głowie jakąś melodię, którą wszyscy znają. Niech to będzie Wlazkotek na płotek, Mazurek Dąbrowskiego. Daję Ci chwilę na to, żebyś pomyślał o takiej melodii. Jeśli masz już tą melodię wymyśloną w swojej głowie, to proszę, żebyś ją teraz wystukał palcami o blat albo gdzieś, gdzie możesz w pobliżu wystukujesz melodię bez nucenia. Uwaga, teraz! Jeśli wykonałeś to ćwiczenie, to proszę, żebyś teraz oszacował, jaka jest szansa na to, że ja odgadnę, jaką melodię masz w swojej głowie, jaką melodię masz na myśli. Jeśli odpowiedziałeś, że jest pięćdziesiąt procent szans, to nie różnisz się od respondentów eksperymentu na Uniwersytecie Stanforda przeprowadzonego przez Elizabeth Newton. I również respondenci szacowali, że dw-, na dwie osoby jedna odgadnie, jaka to melodia. Wynik jest zupełnie różny. Otóż jedna na czterdzieści potrafi odgadnąć tą melodię. Dlaczego tak się dzieje? Jeśli wystukujesz palcami jakąś melodię i masz ją w swojej głowie, to ona jest jakby twoim przekleństwem, nie możesz jej wyłączyć. Natomiast twój słuchacz słyszy tylko jakiś dziwny alfabet Morsa. Melodia za tym nie stoi i trudno jest mu to odgadnąć. Bywa tak, że kiedy jesteśmy ekspertami albo specjalistami z danej branży, to ym, wydaje nam się, że wiedza, którą znamy, jest oczywista, że słowa, którymi się posługujemy, są znane. Yy, natomiast grupy, które mamy, m-, mogą mieć dopiero pierwszą styczność z danym tematem i trzeba to dopasować do uczestników. Często też uczestnicy nie chcą przyznać się do swojej niewiedzy, a frustracja rośnie, że nie wiedzą, e, nie znają pewnych pojęć. Jeśli chcesz użyć albo musisz używać pojęć, które mogą być nieznane Twoim uczestnikom, to, e, użyj trudnego słowa i dodaj definicję, co ono oznacza. Na przykład mniej ufamy ludziom, którzy mają niekongruentną mowę ciała. Niekongruentna oznacza, że co innego mówi mój ton głosu, a co innego pokazują moje gesty. W ten sposób użyłam słowa niekongruentna i dałam definicję. Taki sposób powoduje, że uczestnicy czują się szanowani, nadążają za materiałem i wszystko rozumieją. Błąd numer dwa to prowadzenie monologu. Niedawno byłam z całą rodziną w oceanarium. Byliśmy jedynymi, którzy je akurat w tym momencie odwiedzali na daną godzinę i zamówiliśmy sobie, e, taką wizytę z przewodnikiem. Miała ona trwać od trzydziestu pięciu do czterdziestu minut. Rybki były cudowne, oceanarium piękne, natomiast przewodnik tragiczny. Przy drugim akwariumie coś nas zainteresowało i zadaliśmy pytanie, na co pan odpowiedział: nie mogę teraz odpowiedzieć na to pytanie, bo mam tylko trzydzieści pięć minut i nie zdążę.
No więc ja i dzieci od razu się wyłączyliśmy, mój mąż przez szacunek do świata dotrwał do końca i, i wysłuchał. Natomiast ym, no, pamiętajcie, że to Wy jesteście dla uczestników, a, a nie uczestnicy dla Was. Ja wiem, że czasem pytania mogą być takie rozpraszające, czasem też wyprzedzają to, co będzie w późniejszym materiale i będziesz o tym mówił później, dlatego jest pewna metoda. Jeśli jest dużo pytań, mocno zaangażowana grupa, zaparkuj te pytania, weź kartkę flipchart i zanotuj to, o co pytają Cię uczestnicy i wróć do tego później, albo powiedz o tym, że będzie to w późniejszym materiale. Dasz im wtedy znać, że ich pytania są ważne, nie zostawiasz ich, a jeśli to są pytania dotyczące tego materiału tu i teraz, to jeśli na nie nie odpowiesz, oni nie zrozumieją późniejszej porcji materiału. Także jestem za tym, żeby na takie pytanie odpowiadać na bieżąco. Błąd numer trzy to brak powtórek i podsumowań. W szkoleniach mm, warto przyjąć zasadę, że im mniej, tym to znaczy więcej. Im mniej, tym więcej. Treści omówione to nie treści przyswojone. To, że będziesz bardzo dużo pokazywał i chcesz jak najwięcej przekaza- przekazać uczestnikom, bardzo fajnie, ale oni jeszcze muszą to przetrawić, muszą to przyswoić, muszą to zrozumieć i przełożyć na swoją własną praktykę. O wiele lepiej jest powtarzać po kilka razy z różnych stron, ćwiczeniami, różnymi narzędziami pewien materiał, aby uczestnicy lepiej go zrozumieli i koniecznie robić podsumowanie po każdym nowym module. Podsumuj, co pomaga ustruktury, ustrukturyzować te treści uczestnikom i powtarzaj. Stosuj zasady trzy razy P. Powiedz, o czym będziesz mówił, następnie powiedz to i powtórz, co powiedziałeś, tak żeby uczestnicy zapamiętali jak najwięcej. Błąd numer cztery to przeładowane treści treścią slajdy. Koszmar każdego studenta. Być może też się z tym spotkałeś. My mieliśmy na studiach panią, która całą swoją książkę przepisała na slajdy PowerPointa, w sumie sześćset slajdów drobnym maczkiem. Obecność na wykładzie była obowiązkowa i pani siedziała za swoim biurkiem i monotonnym głosem odczytywała przez trzy godziny to, co było na slajdach. Chciałam popełnić seppuku. Treści na slajdach muszą być wyważone, slajdów nie może być za dużo, o tym mówię w kolejnym filmie, jak przygotować prezentację w PowerPoincie w oparciu o dowody naukowe, tak żeby ona najlepiej służyła uczestnikom szkolenia. Błąd numer cztery to wzbogacanie szkolenia o zróżnicowane metody i narzędzia szkoleniowe. Najczęściej na szkoleniach twardych jest to wykład, często z prezentacją PowerPoint albo e, praca przed komputerem. Natomiast nawet do takich szkoleń twardych możesz dodać e, różne narzędzia i metody, które wzbogacą te treści, wzbogacą Twoje szkolenie i pomogą uczestnikom zrozumieć i przyswoić więcej treści i przesunąć je do pamięci długotrwałej, czyli chodzi o to, żeby oni jak najwięcej zapamiętali, zrozumieli i zapamiętali. Podawanie przykładów według badań e, mocno podnosi efektywność szkolenia. Możesz pracować na analizie przypadku, możesz zrobić test, możesz sprowokować uczestników do dyskusji, możesz zrobić zagadkę, możesz dać jakąś historię.
Um, Wszystko, co zaangażuje tych uczestników, pomoże im lepiej przetrawić te treści. Oczywiście nie należy w drugą stronę przesadzić i tu też należy zachować umiar. Z tym najczęściej spotykamy się na szkoleniach miękkich, że jest zbyt dużo takich, nie wiem, lodołamaczy, energizerów, a za mało treści merytorycznych. Natomiast na szkoleniach twardych z reguły jest tak, że brakuje zróżnicowanych metod. Błąd numer sześć to przeładowany w ogóle program szkolenia. Ja wiem, że czasem klienci sami proszą o skrócenie szkolenia ze względu na oszczędność czasu albo finansów, ale jeśli masz swój program zaplanowany na osiem godzin, to nie zrobisz tego w cztery, mówiąc szybciej i unikając ćwiczeń, bo moduł taki będzie po prostu nieefektywny. Błąd numer siedem to brak wpływania na wszystkie trzy komponenty kompetencji, czyli na postawy, umiejętności i na wiedzę. Najczęściej przekazujesz wiedzę mówiąc, natomiast jeśli chcesz wpłynąć na umiejętności, to muszą być ćwiczenia. Aby wpłynąć na odpowiedni komponent postawy, musisz dobrze sobie zdefiniować cele szkolenia. Jeśli celem szkolenia jest nabycie umiejętności, to na szkoleniu muszą znaleźć się również dobrze dopasowane ćwiczenia. Błąd numer osiem to stawianie sobie poprzeczki zbyt wysoko i zakładanie, że jeśli prowadzisz szkolenie z danego tematu i mianujesz się ekspertem czy specjalistą, to musisz znać odpowiedź na każde pytanie. Słuchajcie, w swojej y, dziedzinie y, w ciągu lat praktyki spotkałam się z takimi pytaniami, na jakie do głowy mi nie przyszły, a uczestnikom przyszły i nie znałam na nie odpowiedzi. Y, jeśli nie znasz, jak, jak, daj, daj sobie prawo do tego, że, że nie znasz odpowiedzi na wszystkie pytania. Y, jeśli pada taka, takie pytanie ze strony uczestników, doceń go za to. Dobre pytanie, nikt mi go jeszcze nie zadał, sprawdzę to dla Ciebie i dam Ci odpowiedź jutro albo prześlę Wam na maila. Wszyscy się czegoś razem nauczymy. Uczestnik doceniony, Wy się czegoś nauczyliście, a Ty zachowałeś swój autorytet. Nie ma nic złego w tym, że nie wiesz wszystkiego. Jeśli wiesz, gdzie to znaleźć i dajesz tą odpowiedź uczestników, nie próbujesz w żaden sposób ukryć swojej niewiedzy, to, to jest okej. Błąd numer dziewięć, brak analizy potrzeb szkoleniowych. Jeśli masz na sali osoby o różnych oczekiwaniach, różnym poziomie wiedzy i umiejętności dotyczącej Twojej dziedziny, Twojej branży, no to może się zdarzyć, że część będzie się nudziła, dla części to będzie za trudne. Masz różne sposoby badania potrzeb szkoleniowych. Możesz do uczestników zadzwonić przed szkoleniem, możesz skontaktować się z osobą organizującą to szkolenie, możesz rozesłać na maila ankietę, w której zadajesz konkretne pytania i sprawdzasz przynajmniej deklaratywnie poziom wiedzy uczestników. Ostatecznie możesz to zrobić nawet na początku szkolenia, jeśli jesteś biegły w swojej dziedzinie, to jeśli odpytasz całą grupę, będziesz zorientowany i będziesz mógł coś zmodyfikować w swoim programie, aby na koniec szkolenia nie usłyszeć, że nie było tego, czego dany uczestnik oczekiwał, albo że to było zbyt trudne, albo niedopasowane. I błąd numer dziesięć, ostatni, to brak uwzględnienia kontekstu e, uczestnika, czyli przełożenia danej wiedzy na praktykę. Ja wiem, że to czasem, zwłaszcza na szkoleniach trudnych, może być trudne, żeby do każdego się dopasować i dawać odpowiednie ćwiczenie.
Ale o wiele łatwiej będzie uczestnikom, jeśli będą pracowali na swoich przykładach, jeśli od razu zauważą praktyczne zastosowanie tego, o czym mówisz w swojej codzienności, będzie im to później po szkoleniu łatwiej wydobyć z pamięci długotrwałej, jeśli to będzie dotyczyło ich e, m, rzeczywistego dnia pracy albo e, tego, gdzie chcą to wykorzystać. Odnoś się do kontekstu i oczywiście wcześniej musisz go poznać, uczestników i nawet jeśli masz osoby o zróżnicowanym, nie wiem, małe i duże firmy na przykład na grupie, to staraj się tak dobierać ćwiczenia, żeby dla każdego było to jak najbliżej jego praktyki i codzienności. To tyle, dziesięć błędów, których należy unikać na szkoleniach twardych. Możesz je ściągnąć w P D F-ie, który znajdziesz pod naszym filmem. Jeśli Ci się podobało, to subskrybuj, zapraszam Cię do kolejnych filmów. Na koniec jeszcze polecenie jednej książki. Tym razem chciałabym Ci polecić książkę z psychologia, ale napisana w bardzo przystępny sposób, kluczowe koncepcje, Zimbardo, Johnson, McCann. I zwłaszcza polecam Ci dwa działy, które się tutaj znajdują. Uczenie się i pamięć. W jaki sposób zapamiętujemy, jak wydobywamy z pamięci. To może pomóc Ci lepiej przygotować program dla poduczestników tak, żeby wyciągnęli z Twojego szkolenia jeszcze więcej. Jeśli masz do mnie jakieś pytania, chcesz, żebym nagrała o czymś film, napisz, zostaw swój komentarz. Bardzo dziękuję. Cześć!